Cześć! Czy kiedykolwiek spędziłeś godziny, próbując zrozumieć, jak połączyć jakieś A P I w programie N osiem N? Czytałeś dokumentację w nieskończoność, a potem i tak wszystko robiłeś metodą prób i błędów? Albo może usunąłeś przypadkiem ważny węzeł i wpadłeś w panikę, bo nie wiedziałeś, jak to cofnąć? Dzisiaj pokażę Ci piętnaście trików w N osiem N, które oszczędzą Ci dziesiątki godzin i sprawią, że Twoje workflow będą działać jak szwajcarski zegarek. To nie są podstawy, które znajdziesz w każdym tutorialu. To są bardzo przydatne triki, które odkryłem, pracując z setkami automatyzacji. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, większość z nas używa N osiem N jak amatorzy. Klikamy myszką wszędzie, szukamy przycisków i marnujemy czas. Oto najlepsze skróty, które ułatwią Ci życie. D. Dezaktywuj lub aktywuj węzeł. Tab. Dodaj nowy węzeł. Shift plus S. Utwórz nową notatkę. Minus. Oddal workflow. Plus. Przybliż workflow. zero. Wycentruj ekran. jeden. Wycentruj workflow. Protip. Te skróty przyspieszą Cię o osiemdziesiąt procent przy najczęstszych akcjach. Widzisz te małe strzałki po prawej i lewej stronie każdego noda? To Twoje przyciski do przodu i do tyłu. Możesz płynnie przeskakiwać między nodami bez szukania ich na kanwie. To szczególnie przydatne w długich workflow, nie musisz scrollować i szukać. Shift plus S i masz nową notatkę. Ale oto sekret. Możesz używać Markdown, hashtag, duży nagłówek. Dwa razy hashtag średni nagłówek, trzy razy hashtag mały nagłówek. Plus możesz zmieniać kolory notatek. Idealnie do tworzenia wizualnych sekcji w dużych workflow. To jest game changer. Widzisz tę małą pineskę obok każdego noda? Kliknij ją po pierwszym udanym uruchomieniu. Teraz te dane zostają przypięte. Nie stracisz przykładowych rekordów podczas edycji workflow. Przy pracy z L L M-ami to ratuje życie. Pinujesz kontekst, żeby nie gubić się w testowaniu. Większość ludzi myśli, że workflow to jeden trigger, jedna ścieżka. To nieprawda. N osiem N wykonuje workflow od lewej do prawej i od góry do dołu. Możesz mieć wiele triggerów w jednym workflow. Na dole ekranu masz opcję Execute Workflow From. Możesz wybrać, od którego triggera chcesz uruchomić workflow. To oszczędza masę czasu przy debugowaniu. Testujesz tylko fragment ścieżki.
To jest bardzo cenny trik. Zamiast grzebać w dokumentacji A P I, robię tak. Idę do czata lub Claude i piszę: podaj mi curl request, aby wysłać zapytanie do A P I, na przykład do A P I Tavily. Dostaję gotowy kod curl. Teraz kopiuję to do H T T P request node'a i gotowe. Znacząca oszczędność czasu, zamiast trzydziestu minut czytania dokumentacji mam działające połączenie w trzydzieści sekund. Zanim zaczniesz budować coś od zera, sprawdź stronę integracji N osiem N. To oficjalna lista wszystkich dostępnych węzłów, na bieżąco aktualizowana. Sprawdzaj często newest. Nowe integracje pojawiają się regularnie. Masz duży, skomplikowany workflow? Stara metoda to był node execute subworkflow. Długo trwało, trzeba było ręcznie tworzyć nowy workflow. Ale jest nowa, genialna metoda. Zaznacz grupę nodów, które chcesz wydzielić. Kliknij prawym przyciskiem myszy. Wybierz Convert to Sub-workflow. Boom! Masz czysty, autonomiczny moduł w trzy kliknięcia. Możesz kliknąć w nowy node i automatycznie przejść do nowego workflow. To jest przełom w organizacji kodu. Zamiast jednego wielkiego workflow masz małe, zarządzalne moduły. A oto kolejny wartościowy trik. Widzisz ten przycisk Logs na dole? To twój detektyw do rozwiązywania problemów z L L M. Kliknij tutaj, a zobaczysz dokładnie, jaki input otrzymuje twój model L L M do analizy. Widzisz całe zapytanie, parametry, kontekst, wszystko. Gdy coś nie działa z A I, zamiast zgadywać, sprawdzasz tutaj, co faktycznie wysyłasz. Może prompt jest za długi? Może brakuje kontekstu? Może źle sformatowane dane? Protip. To ratuje godziny debugowania. Od razu wiesz, co poprawić i gdzie. Szczególnie przydatne przy kompleksowych zapytaniach A I. Oficjalne węzły to dopiero początek. Community Nodes to prawdziwa kopalnia złota. Dziesiątki niszowych integracji, które nie mają oficjalnych węzłów. Większa konfigurowalność, więcej możliwości. Pamiętaj tylko, że Community Nodes nie aktualizują się automatycznie przy update'ach N osiem N i musisz to robić ręcznie. Masz tysiąc rekordów do przetworzenia? Większość robi to sekwencyjnie, powoli i nudno. Użyj Split in Batches z opcją Loop i Wait. Ustawiam dziesięć paczek równolegle po dziesięciu itemów każda. Zamiast przetwarzać po kolei, N osiem N robi dziesięć rzeczy jednocześnie. Skaluje obróbkę tysięcy rekordów bez dławienia się. Pamiętaj, że domyślny limit to dwieście pięćdziesiąt sześć równoległych executions. Dla większości wystarczy.
L L M to kosztowna zabawa. Większość ludzi zostawia domyślne ustawienia. Wybieramy model, na przykład Claude cztery zero Sonnet. Standardowe minus jeden oznacza nieograniczoną ilość tokenów. To może kosztować. Ustawiam max tokens tysiąc. Kontroluję koszty i czas odpowiedzi modelu. Protip. Dla większości zadań tysiąc tokenów wystarczy. Lepiej mieć kontrolę niż zaskoczenie na koncie. Ups, usunąłem ważny node. Gdzie jest cofnij? Nie panikuj. Widzisz ten niepozorny przycisk zegarka u góry, to Workflow History. Kliknij i masz pełną historię zmian. Możesz wrócić do dowolnej wersji. To ratuje życie, gdy coś usuniesz w automatyzacji dla klienta. Pro tip. Ten przycisk jest mało widoczny, łatwo go nie zauważyć w stresie. To jest najbardziej niedoceniany feature w N osiem N. Pokażę, jak nie stracić ani jednego błędu. Mam workflow, który uruchamia się co minutę. Dodaję węzeł code, który celowo wyrzuca błąd, throw new error, czyli testowy błąd. Workflow musi być aktywny, żeby error trigger zadziałał. Teraz tworzę nowy workflow z error trigger. W ustawieniach pierwszego workflow wybieram error workflow i szukam mojego logowanie błędów. Od teraz co błąd jest automatycznie wyłapywany. Podpinam węzeł Set lub Google Sheets lub Slack i konfiguruję, żeby otrzymać wiadomość błędu, nazwę workflow, nazwę węzła, którego dotyczy błąd. Centralne logowanie wszystkich błędów. Śpisz spokojnie. To jest krytyczne dla bezpieczeństwa. Nigdy nie wklejaj A P I keys bezpośrednio w węzły. Widzisz, co się dzieje, gdy wkleisz klucz w parametry zapytania lub nagłówki? Otwieram eksportowany plik i widzisz? A P I key jest widoczny w pliku JSON. To katastrofa bezpieczeństwa. Właściwa metoda. Idę do Credentials, tworzę nowe Credentials, wybieram z listy, konfiguruję raz.
Później w węzłach wybieram Credentials z listy, bezpiecznie i wygodnie. Raz skonfigurujesz, używasz wszędzie. I to wszystko. piętnaście trików, które zmienią Twoje podejście do pracy z N osiem N, skróty klawiszowe dla osiemdziesięciu procent przyspieszenia, Curl Technique dla ekspresowego A P I, Sub-workflow dla modułowości, równoległe przetwarzanie dla wydajności, Error Workflow dla spokoju ducha. Jeśli podobały Ci się te tipy i chcesz więcej, mam dla Ciebie kilka rzeczy. Po pierwsze, konsultuję biznesy w zakresie możliwości automatyzacji A I. Jeśli zastanawiasz się, jak sztuczna inteligencja może pomóc w Twojej firmie, napisz do mnie. Po drugie, prowadzę cotygodniowy newsletter o najnowszych przełomach w technologii A I. Znajdziesz link w opisie. I po trzecie, pracuję nad społecznością automatyzacji z najlepszymi treściami o agentach A I, automatyzacjach, kodowaniu i wiele więcej. Więcej informacji wkrótce. Jeśli film był przydatny, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. To motywuje mnie do tworzenia więcej takich treści. Do zobaczenia w następnym filmie.